W stawie pana Ludwika pływają grube ryby, a także płotki i leszcze. Grube ryby stanowią 5% wszystkich ryb, a płotki 80% pozostałych. Leszczy w tym stawie jest 38. Ile grubych ryb pływa w tym stawie? Oznaczmy przez x liczbę wszystkich ryb. 5% z nich, czyli 5 setnych x, stanowią grube ryby. Pozostałych ryb musi być 95 setnych x. Skoro 80% z pozostałych ryb stanowią płotki, to jest ich 76 setnych x. Wiemy również, że w stawie pływa 38 leszczy. Dodajmy wszystkie ryby pływające w stawie pana Ludwika i rozwiążmy równanie. Pan Ludwik ma 200 ryb. Skoro grube ryby stanowiły 5% wszystkich ryb, to jest ich 10, co stanowi odpowiedź.